W dniu osiemnastego P S P Dzierżoniów otrzymała zgłoszenie o zadymieniu w budynku w Piławie Górnej przy ulicy Piastowskiej trzydzieści siedem. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zaznaliśmy bardzo silnie rozwinięty pożar w mieszkaniu na poddaszu. Osoba, która mieszka w tym mieszkaniu, została ewakuowana przez osoby postronne. Straż ewakuowała jedną panią, która mieszkała pod tym mieszkaniem, w którym się paliło. Działania straży pożarnej polegały na podaniu jednego prądu wody, przewietrzeniu mieszkania, odcięciu wszelkich mediów, to jest instalacji elektrycznej, gazowej, wody, częściowemu rozebraniu wyposażenia mieszkania i przewietrzeniu całego budynku. Na miejsce przyjechały siły i środki w postaci dwóch zastępów z P S P Dzierżoniów i trzy zastępy O S P, to było Piskorzów, Piława Górna i Sienica. Ruch odbywał się wahadłowo, bo zasilaliśmy się z hydrantu, który znajdował się po przeciwnej stronie drogi i na całe szczęście był sprawny. Na tą chwilę trudno mi się jednoznacznie wypowiedzieć, najprawdopodobniej zaprószenie ognia.